W tej chwili, gdy twoje oczy śledzą te słowa, coś w głębi twojej duszy już wie, że nie trafiłeś tu przypadkiem. Może to ten niepokój, który budzi cię o 3:00 nad ranem, gdy świat śpi, a ty patrzysz w sufit, zastanawiając się, czy to, co robisz, ma jakikolwiek sens w obliczu wieczności. Może to ta dziwna pustka, która wypełnia cię nawet w momentach największej radości, jakby brakowało ci czegoś fundamentalnego, czegoś, bez czego wszystkie ziemskie sukcesy stają się tylko echem w pustej sali. Święta Faustyna Kowalska, ta prosta zakonnica z Płocka, otrzymała od samego Chrystusa objawienia tak potężne, że wstrząsnęły fundamentami tego, co myśleliśmy o zbawienie. Ale czy jesteś gotowy usłyszeć prawdę, która może zmienić wszystko w twoim życiu? Czy masz odwagę spojrzeć w lustro, które nie kłamie, nie schlebia, ale pokazuje stan twojej duszy w świetle wieczności? Istnieje 6 znaków, 6 tajemniczych wskaźników, które określają, czy twoja droga prowadzi do nieba, czy może do miejsca, o którym nie chce się myśleć. Te znaki nie są ukryte w zawiłych teologicznych traktatach, ani w mądrościach dostępnych tylko wybranym. Są zapisane w najcodzienniejszych gestach twojego życia, w sposobie, w jaki reagujesz na ból innych, w tym, co robisz, gdy nikt nie patrzy, w słowach, które wypowiadasz, gdy jesteś zmęczony i zirytowany. Święta Faustyna widziała dusze schodzące z tego świata, niektóre otoczone światłem tak jasnym, że oślepiało, inne tonęły w ciemnościach tak gęstych, że nawet anioły odwracały wzrok. Co czyniło różnicę? Jakie były te niewidoczne linie, które dzieliły zbawienie od potępienia? Odpowiedź może cię zaskoczyć, może nawet przestraszyć, bo prawda o zbawieniu nie zawsze brzmi tak, jak chcielibyśmy usłyszeć. W wizjach świętej Faustyny Chrystus mówił słowa, które mogą zmienić twoje rozumienie całego życia. Córko, niektórzy ludzie myślą, że wiedzą, dokąd idą, ale ja widzę ich serca, widzę każdy ukryty zamiar, każdą skrytą myśl. To nie przypadek, że żyjesz w czasach, gdy świat stracił orientację co do tego, co jest dobrem, a co złem, gdy granice między prawdą a kłamstwem zacierają się jak ślady na piasku. Może właśnie dlatego otrzymujesz teraz tę wiadomość, ten znak, który może być ostatnim ostrzeżeniem lub pierwszym krokiem ku czemuś niewyobrażalnie pięknego. W następnych 35 minutach nie usłyszysz kolejnych płytkich zachęt, ani słodkich kłamstw o tym, że wszyscy automatycznie dostają się do nieba. Usłyszysz prawdę, surową i piękną jednocześnie. Prawdę, która może boleć, ale także uwolnić. Czy jesteś gotowy zobaczyć, która strona wieczności na ciebie czeka? Są momenty w życiu, gdy czas zatrzymuje się, gdy wieczność dotyka czasu i wszystko staje się krystalicznie jasne.
Święta Faustyna przeżywała takie chwile codziennie, widząc rzeczywistość niewidzialną dla większości z nas. W jednej z wizji Chrystus pokazał jej dwie grupy ludzi. Jedni szli ścieżką wysłaną różami, ale prowadzącą do przepaści, drudzy brali drogę wyboistą i trudną, ale kończącą się w świetle. Córko, mówił Pan, ludzie sądzą o drodze po jej początku, ale ja widzę jej koniec. Te słowa mogą wydawać się zagadkowe, ale kryją w sobie klucz do zrozumienia całej tajemnicy zbawienia. Każdy z nas idzie jedną z tych dróg, każdego dnia, każdą decyzją, każdą myślą. Nie ma neutralności w sprawach wieczności. Albo zbliżasz się do światła, albo od niego się oddalasz. Ale jak poznać, którą drogę wybrałeś? Jak odczytać znaki, które Bóg zostawia na twojej ścieżce? W tej podróży przez tajemnicę zbawienia odkryjesz nie tylko 6 kluczowych znaków, ale także coś znacznie głębszego. Odkryjesz, że twoje codzienne wybory, te pozornie nieważne, tworzą mozaikę wieczności, że w sposobie, w jaki patrzysz na żebraka na ulicy, kryje się fragment odpowiedzi na pytanie o twoją wieczną przyszłość. Że w słowach, które mówisz do swoich najbliższych, gdy jesteś zmęczony, zapisuje się historia twojej duszy. Święta Faustyna widziała, jak każdy uczynek, każda myśl, każde słowo zostawia ślad w niewidzialnym świecie, jak nitka w wielkim gobelinie, który będzie rozwinięty dopiero w momencie śmierci. Ten gobelin może być pięknym dziełem sztuki lub czymś, czego nie chcesz oglądać przez całą wieczność. Czy masz odwagę spojrzeć na wzór, który już teraz tworzysz w swoim życiu? Pierwszy znak, który święta Faustyna otrzymała w objawieniach, dotyczy tego, jak reagujesz na ból innych ludzi. Nie chodzi tu o wielkie gesty humanitarne, które robisz na oczach świata, ale o te ciche, niezauważone momenty, gdy spotykasz kogoś złamanego życiem. Czy twoje serce drga, czy pozostaje obojętne? Chrystus mówił do świętej Faustyny: Córko, w każdym cierpiącym człowieku to ja leżę na drodze twojego życia. Jedni mnie podnoszą, drudzy przechodzą obojętnie, a jeszcze inni kopią, by szybciej przejść. Te słowa są jak rentgen duszy odsłaniający to, co ukryte pod warstwą codzienności. W momencie, gdy widzisz czyjś ból, dzieje się coś niewidzialnego. Twoja dusza podejmuje decyzję, która rezonuje w wieczności. Możesz powiedzieć sobie, to nie moja sprawa, sam sobie winien, nie mam czasu. Ale czy wiesz, że w tej samej chwili coś w tobie umiera? Nie chodzi o uczucia winy czy wyrzuty sumienia. Chodzi o coś głębszego, o zdolność do miłości, która albo rośnie, albo kurczy się z każdym dniem. Wielu ludzi myśli, że miłosierdzie to słabość, sentymentalizm, coś dla naiwnych. Ale święta Faustyna widziała prawdziwą moc miłosierdzia w wizjach, gdzie promienie światła wydobywające się z serca Chrystusa miały moc przemieniania najczarniejszych ciemności. Te promienie nie były słodkie ani łagodne. Były jak miecz, który przecina przez wszystkie maski, wszystkie preteksty, wszystkie wymówki, dotykając samego rdzenia ludzkiej egzystencji. Kiedy ostatni raz poczułeś ten miecz w swoim sercu? Kiedy ostatni raz czyjeś cierpienie przeszło przez ciebie jak prąd elektryczny, zmuszając do działania mimo wygody, mimo braku czasu, mimo własnych problemów? To nie jest pytanie retoryczne. To jest test, który zdajesz lub oblegujesz każdego dnia, często nie zdając sobie z tego sprawy. Ludzie, którzy przeszli przez doświadczenia bliskie śmierci, często opowiadają o tym samym, że w momencie przejścia widzieli całe swoje życie, ale nie jako ciąg wydarzeń, lecz jako mozaikę momentów, w których albo otwierali swoje serce na czyjś ból, albo je zamykali. Drugi znak dotyczy twojego stosunku do prawdy, szczególnie tej, która boli. Chrystus mówił do świętej Faustyny: Córko, w czasach ostatecznych ludzie będą kochać kłamstwo bardziej niż prawdę, bo kłamstwo będzie łagodniejsze dla ich sumień. Te słowa, wypowiedziane prawie 100 lat temu, brzmią dziś jak proroctwo wypełnione do ostatniej litery. Żyjemy w czasach, gdy prawda stała się względna, gdy każdy ma swoją wersję rzeczywistości, gdy niewygodne fakty można łatwo zakrzyczeć lub zignorować. Ale jak reagujesz, gdy życie stawia cię przed surową prawdą o tobie samym? Gdy ktoś bliski mówi ci coś, czego nie chcesz usłyszeć, ale co jest prawdziwe? Czy szukasz wymówek, usprawiedliwień, czy masz odwagę spojrzeć w lustro bez retuszu? W wizjach świętej Faustyny dusze, które dostały się do nieba, łączyła jedna cecha – nie bały się prawdy o sobie. Te, które poszły w przeciwnym kierunku, spędziły życie na ucieczce przed rzeczywistością, budując coraz bardziej wyrafinowane systemy samozłudzeń. Trzeci znak jest być może najtrudniejszy do zrozumienia w naszej kulturze sukcesu i osiągnięć. Dotyczy twojego stosunku do własnej słabości. Święta Faustyna otrzymała od Chrystusa niezwykłe przesłanie. Córko, niemoc czyni człowieka wielkim w moich oczach, ale pokora wobec własnej słabości. W świecie, który każe nam ukrywać wszelkie oznaki niedoskonałości, te słowa brzmią jak herezja. Ale czy zastanawiałeś się kiedyś nad paradoksem? Dlaczego ludzie, którzy osiągnęli wszystko, czego pragnęli, często czują się najbardziej puste? Dlaczego ci, którzy zbudowali najsilniejsze fasady, w samotności płaczą najgorzej? Twoja słabość nie jest wrogiem, który trzeba pokonać za wszelką cenę. Jest miejscem, przez które Bóg chce wejść w twoje życie. Ale by to się stało, musisz przestać udawać, że jesteś kimś, kim nie jesteś. Musisz znaleźć odwagę, by pokazać komuś swoje prawdziwe ja, z całym bólem, z całą niepewnością, z całą kruchością. To nie jest łatwe w świecie, który karze za szczerość i nagradza za perfekcyjne maski. W jednej z najgłębszych wizji święta Faustyna widziała, jak dusze wchodzą do wieczności.
Te, które spędziły życie na budowaniu fasad, były jak puste skorupy. Piękne z zewnątrz, ale nic wewnątrz. Te, które miały odwagę być sobą, z całą swoją niedoskonałością, świeciły własnym światłem. Córko, mówił Chrystus, człowiek staje się tym, czym udaje przez całe życie. Jeśli udaje silnego, staje się pusty. Jeśli ma odwagę być słabym, staje się jego siłą. Te słowa dotykają sedna ludzkiej egzystencji. Każdego dnia wybierasz między autentyznością a graniem roli. Między pokazaniem się takim, jakim jesteś, a stworzeniem wizerunku, który może imponować innym, ale nie ma nic wspólnego z twoją prawdziwą naturą. W którą stronę przeważają szale twojego życia? Czy masz odwagę być ludzki w świecie, który wymaga od ciebie bycia maszyną do sukcesu? Czwarty znak dotyczy tego, co robisz ze swoim gniewem i rozczarowaniem. Wszyscy je odczuwamy, ale nie wszyscy wiemy, co z nimi zrobić. Chrystus pokazał świętej Faustynie dwie grupy ludzi. Jedni przemieniali swój ból w złość na świat i innych ludzi, drudzy używali go jako paliwa do czynienia dobra. Córko, mówił Pan, gniew może być świętym ogniem, który oczyszcza, albo płomieniem, który niszczy. Wszystko zależy od tego, w którą stronę go skierujesz. W naszej kulturze mamy tendencję do myślenia, że gniew jest zawsze zły, że dobrzy ludzie nie powinni się gniewać. Ale to nieprawda. Chrystus gniewał się, widząc niesprawiedliwość i hipokryzję. Różnica leży w tym, co robisz z tym gniewem. Czy używasz go jako wymówki do raniernia innych, do sarkazmu, do cynizmu, do zamykania serca? Czy może przemieniasz go w energię do działania, do obrony słabszych, do walki z niesprawiedliwością? Twój gniew może być drogowskazem wskazującym na to, co naprawdę kochasz, albo trucizną, która zatruwa cię od środka. Istnieje coś głęboko poruszającego w sposobie, w jaki święta Faustyna opisywała ludzi, którzy potrafili przemieniać ból w miłość. Nie byli to święci w tradycyjnym rozumieniu, ludzie bez skazy. Byli to ludzie ranni, często głęboko, ale którzy zdecydowali, że ich rany nie będą źródłem gorycz dla świata, lecz miejscem, przez które przepłynie uzdrowienie dla innych. Córko, mówił Chrystus, najpiękniejsze kwiaty rosną na najbardziej trudnym gruncie. Może dlatego twoje największe cierpienia, te, które chciałbyś jak najszybciej zapomnieć, są w rzeczywistości największymi skarbami twojego życia. Nie dlatego, że ból sam w sobie jest dobry, ale dlatego, że ma moc przekształcenia cię w kogoś, kim nigdy byś nie został bez tych doświadczeń. Pytanie brzmi, czy pozwolisz, żeby cię przekształciły, czy będziesz się im opierać do końca życia? Piąty znak może cię zaskoczyć, bo dotyczy twojego stosunku do radości. Tak, radości. Wielu ludzi myśli, że droga do nieba prowadzi przez cierpienie i rezygnację z wszystkiego, co przyjemne. Ale Chrystus mówił do świętej Faustyny: Córko, stworzyłem świat piękny, abyście się nim cieszyli. Grzechem nie jest radość, ale niewdzięczność za nią.
W jednej z wizji święta zobaczyła ludzi, którzy otrzymywali niezliczone dary. Piękny dzień, uśmiech dziecka, smak ulubionego posiłku, ciepło słońca na twarzy. Jedni przyjmowali te dary z wdzięcznością, drudzy przechodzili obok nich obojętnie, a jeszcze inni traktowali je jak coś należnego im się. Córko, mówił Pan, każda chwila radości, której nie dostrzegasz, jest jak kwiat, który więdnie, nie będąc zauważony. Czy potrafisz się cieszyć? Nie w sposób powierzchowny, nie jako ucieczka od problemów, ale głęboko, z wdzięcznością za to, że w ogóle jesteś, że możesz doświadczać tego wszystkiego, co życie ci oferuje? Żyjemy w czasach, gdy radość została skomercjalizowana, sprzedana w postaci produktów, usług, doświadczeń do kupienia. Ale prawdziwa radość, ta, którą widziała święta Faustyna w wizjach nieba, nie kosztuje nic i jednocześnie jest bezcenna. To radość z faktu istnienia, z możliwości kochania i bycia kochanym, z czudu świadomości, z piękna, które otacza nas na każdym kroku, jeśli mamy oczy, by je zobaczyć. Ludzie, którzy dotarli do nieba, łączyła jedna cecha. Potrafili znaleźć radość nawet w najtrudniejszych okolicznościach, nie dlatego, że ignorowali ból, ale dlatego, że widzieli coś większego od niego. Czy ty potrafisz? Czy w środku najgorszego dnia potrafisz znaleźć jeden powód do wdzięczności? To może wydawać się banalne, ale w wizjach świętej Faustyny to właśnie ta zdolność oddzielała tych, którzy szli ku światłu, od tych, którzy pogrążali się w ciemnościach. Szósty i ostatni znak dotyczy miłości, ale nie takiej, jaką się zwykle myśli. Nie chodzi o romantyczne uczucia, ani nawet o miłość rodzinną, choć i ona ma znaczenie. Chodzi o coś głębszego, coś, co Chrystus nazywał miłością doskonałą w rozmowach ze świętą Faustyną. To miłość, która nie oczekuje nic w zamian, która kocha nie dlatego, że ktoś na to zasługuje, ale dlatego, że taka jest natura tej miłości. Córko, mówił Pan, ludzie myślą, że miłość to uczucie, które przychodzi i odchodzi, ale prawdziwa miłość to decyzja, którą podejmuje się codziennie, niezależnie od uczuć. W jednej z najgłębszych wizji święta zobaczyła, jak ta miłość wygląda w praktyce. To była kobieta, która przez 20 lat opiekowała się chorym mężem, który nie pamiętał już jej imienia. To był mężczyzna, który codziennie odwiedzał więzienie, by porozmawiać z człowiekiem, który zabił jego dziecko. To były setki małych gestów codziennej troski, których nikt nie widział, ale które były zapisywane w niebie jak najcenniejsze klejnoty. Ta miłość nie jest łatwa. Nie jest naturalna w świecie, który uczy, że trzeba najpierw myśleć o sobie, że miłość musi być wzajemna, że nie warto kochać tych, którzy nas nie kochają. Ale czy zastanawiałeś się kiedyś nad tym, że może właśnie w tej nienaturalności kryje się jej boska natura? Że może właśnie dlatego, iż jest tak trudna, jest tak cenna?
Chrystus mówił do świętej Faustyny: córko, każdy akt prawdziwej miłości przenosi kawałek nieba na ziemię. To nie są słodkie metafory. W wizjach święta widziała dosłownie, jak każdy gest bezinteresownej miłości roztacza wokół siebie krąg światła, który oświetla nie tylko życie osoby kochanej, ale także wszystkich dookoła. Widziała, jak ten krąg rozszerza się w czasie i przestrzeni, dotykając ludzi, których nigdy nie znałeś, pokoleń, które przyjdą po tobie. Twoja zdolność do kochania w ten sposób może być najważniejszym dziedzictwem, jakie zostawisz światu. Ale miłość ma też swoją ciemną stronę, o której często się nie mówi. To znaczy, nie miłość sama ma ciemną stronę, ale jej brak. Chrystus pokazał świętej Faustynie wizję ludzi, którzy spędzili życie koncentrując się wyłącznie na sobie, na własnych potrzebach, własnych planach, własnym szczęściu. Nie byli źli w tradycyjnym rozumieniu, nie krzywdzili innych celowo. Po prostu żyli tak, jakby byli jedyną ważną osobą we wszechświecie i skutki tej postawy były przerażające. Nie dlatego, że Bóg ich karał, ale dlatego, że sami stworzyli wokół siebie próżnię tak doskonałą, że nic i nikt nie mógł do niej dotrzeć. Córko, mówił Pan, piekło to nie miejsce, ale stan. To wieczne uwięzienie w sobie samym. Te słowa mogą brzmieć jak filozoficzna abstrakcja, ale jeśli przyjrzysz się uważnie, zobaczysz, że ten stan można obserwować już na ziemi. Są ludzie, którzy mimo bogactwa, sukcesu, otoczenia żyją w doskonałej samotności, nie potrafiąc nawiązać prawdziwego kontaktu z drugim człowiekiem. Kiedy święta Faustyna opisywała tę wizję, jej słowa były pełne łez. Nie z powodu strachu przed karą, ale z powodu bólu na widok zmarnowanych życień, nieodkrytej miłości, niewykorzystanych możliwości bycia szczęśliwym i czynienia innych szczęśliwymi. Córko, mówił Chrystus, największą tragedią nie jest śmierć ciała, ale śmierć serca, które przestaje kochać. Może dlatego czytasz te słowa właśnie teraz. Może dlatego, że coś w tobie jeszcze żyje, coś, co pamięta, jak to jest kochać bez kalkulacji, bez oczekiwań, bez gwarancji. Może to wołanie serca, które chce się wyrwać z więzienia egoizmu i znów poczuć, co to znaczy żyć dla kogoś więcej niż tylko dla siebie. To nie jest łatwe w świecie, który uczy, że altruizm to naiwność, a bezinteresowność to słabość. Ale może właśnie te nauki są najgroźniejszym kłamstwem naszych czasów. W ostatniej rozmowie, jaką święta Faustyna miała z Chrystusem przed śmiercią, usłyszała słowa, które mogą zmienić sposób, w jaki patrzysz na całe swoje życie. Córko, nie ma większej radości niż odkrycie, że zostałeś stworzony do miłości. Wszystko inne, sukces, bogactwo, sława, przyjemności, to tylko cienie prawdziwego szczęścia. Te słowa nie są pocieszeniem dla tych, którzy osiągnęli już wszystko, czego pragnęli, ale czują się puste. To nie jest krytyka dążenia do sukcesu czy bogactwa. To jest odkrycie prawdy o tym, Co naprawdę potrafi wypełnić ludzkie serce, co może dać sens istnieniu, co zostanie z tobą, gdy wszystko inne przeminie. Miłość nie przemija. Miłość nie starzeje się. Miłość nie traci wartości. Przeciwnie, im więcej jej dajesz, tym więcej masz. Im bardziej się nią dzielisz, tym bardziej cię wypełnia. To jedyna waluta, która ma wartość w wieczności. Teraz, gdy znasz już wszystkie 6 znaków, możesz zadać sobie pytanie, które może być najważniejsze w twoim życiu. Gdzie jesteś? Nie geograficznie, ale duchowo. Czy twoje serce jest otwarte na ból innych, czy zamknięte w skorupce obojętności? Czy szukasz prawdy o sobie, czy uciekasz przed nią w świat złudzeń? Czy masz odwagę być sobą z całą swoją słabością? Czy grasz rolę kogoś, kim nie jesteś? Czy potrafisz przemienić swój gniew w siłę do dobrego działania, czy pozwalasz mu truć twoje życie? Czy umiesz cieszyć się tym, co masz, czy ciągle narzekasz na to, czego ci brakuje? Czy potrafisz kochać bezinteresownie, czy wszystkie twoje uczucia są uzależnione od tego, co dostaniesz w zamian? To nie są pytania, na które można odpowiedzieć jednym słowem tak lub nie. To są kierunki, w których możesz iść każdego dnia, z każdą decyzją, z każdą myślą. Nie chodzi o to, by być doskonałym. Chodzi o to, by być na drodze. Może czujesz teraz, że to wszystko brzmi pięknie w teorii, ale w praktyce jest zbyt trudne. Może myślisz, że to nauki dla świętych, nie dla zwykłych ludzi z ich codziennymi problemami, zobowiązaniami, słabościami. Ale święta Faustyna była zwykłą kobietą z bardzo zwykłymi problemami. Pochodziła z biednej rodziny, pracowała jako służąca, zanim wstąpiła do klasztoru. Nie była uczona, nie miała żadnych szczególnych talentów ani zdolności, ale miała jedno – otwarte serce. I to wystarczyło, żeby Bóg mógł przez nie działać w sposób, który zmienił świat. Chrystus mówił do niej: córko, nie szukam ludzi doskonałych, ale ludzi gotowych się doskonalić. Nie szukam ludzi bez słabości, ale ludzi, którzy nie boją się swojej słabości. Może właśnie w twojej słabości, w twoich wątpliwościach, w twoich lękach kryje się miejsce, przez które chce wejść w twoje życie coś niewyobrażalnie pięknego. Ostatnie słowa, które usłyszała święta Faustyna od Chrystusa, brzmią jak testament dla wszystkich, którzy szukają drogi do nieba. Córko, powiedz ludziom, że nie ma takiej grzechu, którego nie można by wybaczyć. Nie ma takiej ciemności, której nie można by rozjaśnić. Nie ma takiego serca, którego nie można by przemienić. Wystarczy tylko jedno – chcieć. To chcieć to nie jest pragnienie bez konsekwencji. To jest decyzja, która pociąga za sobą działanie. To jest wybór, który trzeba ponawiać każdego dnia, czasem każdej godziny, czasem każdej chwili. Ale jest możliwy.
Jeśli czytasz te słowa, jeśli dotarły do twojego serca, jeśli budzą w tobie coś więcej niż tylko intelektualną ciekawość, to znaczy, że to chcieć już w tobie jest. Może małe, może niepewne, może zagłuszone przez tysiąc innych głosów, ale jest. I to wystarczy na początek. Reszta to już kwestia czasu i małych, codziennych wyborów, które stopniowo zmienią nie tylko twoje życie, ale także życie wszystkich, których spotkasz na swojej drodze. Droga do nieba nie jest wyłożona różami ani usłana złotem. Jest trudna, wymagająca, pełna wyzwań. Ale jest też najpiękniejszą awenturą, jaką możesz przeżyć. Jest podróżą odkrywania w sobie człowieka, o istnieniu którego może nawet nie wiedziałeś. Jest procesem stawania się tym, kim naprawdę jesteś, a nie tym, kim myślisz, że powinieneś być. Jest drogą do domu, o którym marzyłeś, ale o którym zapomniałeś, zagubiony w codziennym zabieganiu. Święta Faustyna pokazała, że ten dom jest bliżej niż myślisz. Jest w zasięgu ręki każdego, kto ma odwagę wyciągnąć po niego dłoń. Czy wyciągniesz swoją? Czy pozwolisz, żeby 6 znaków, które dziś poznałeś, stało się mapą twojego życia? Czy znajdziesz w sobie odwagę, by przestać udawać i zacząć żyć? Przyszłość, nie tylko twoja ziemska, ale wieczna, czeka na twoją odpowiedź. Jeśli te słowa dotknęły czegoś w twoim sercu, jeśli poczułeś, że to przesłanie było przeznaczone właśnie dla ciebie, nie zatrzymuj go tylko dla siebie. Podziel się nim z innymi, bo może ktoś z twoich znajomych właśnie teraz potrzebuje usłyszeć, że istnieje droga do czegoś piękniejszego niż to, co oferuje świat. Kliknij „Lubię to”, skomentuj, co myślisz o tych 6 znakach, które znak z nich najbardziej przemówił do twojego serca. Subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odkryć, które mogą zmienić twoje rozumienie życia i wieczności. Pamiętaj, nie jesteś sam na tej drodze. Są tysiące ludzi, którzy tak jak ty szukają prawdy, sens, nadziei. Razem możemy stworzyć wspólnotę serc, które wybrały miłość zamiast obojętności, prawdę zamiast wygodnego kłamstwa, odwagę zamiast strachu. Twój głos ma znaczenie, twoja historia ma moc, twój wybór ma konsekwencje nie tylko dla ciebie, ale dla całego świata. Bądź częścią czegoś większego. Bądź częścią tej drogi do nieba, która zaczyna się już tutaj, już teraz, już dziś.